Katarzyna Stoparczyk nie żyje. Niedawno bardzo przeżywała głośną tragedię. Jej słowa o śmierci poruszają. W piątek, 5 września, na trasie S19 w Jeżowem, województwo podkarpackie, doszło do tragicznego wypadku samochodowego, w którym zginęła Katarzyna Stoparczyk. Dziennikarka była znana ze swojej wrażliwości i emocjonalności. Niedawno bardzo przeżywała odejście Joanny Kołaczkowskiej. Jej słowa na temat śmierci dziś jeszcze głębiej poruszają. Katarzyna Stoparczyk przez lata była związana z radiową Trójką oraz Telewizją Polską. Jej dorobek obejmował audycje dla dzieci, programy telewizyjne, książki oraz spektakle teatralne. Była znana z charakterystycznego stylu prowadzenia rozmów, który przyciągał zarówno młodszych, jak i starszych odbiorców. Dziennikarka zginęła w tragicznym wypadku, do którego doszło 5 września, ok. Godzina 14:45 na trasie S19. Według ustaleń służb zderzyły się dwa samochody osobowe. Jeden z pojazdów uderzył w tył drugiego tuż przed zjazdem na miejsce obsługi podróżnych. W wyniku zdarzenia dwie osoby poniosły śmierć na miejscu, a trzy zostały ranne. Katarzyna Stoparczyk podróżowała jako pasażerka czarnej Skody, która uderzyła w tył białego pojazdu. Na miejsce zdarzenia wezwano śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego. Niestety, dziennikarka zginęła na miejscu. Katarzyna Stoparczyk bardzo przeżyła śmierć Joanny Kołaczkowskiej. Katarzyna Stoparczyk była osobą niezwykle wrażliwą, co często podkreślała w swoich mediach społecznościowych. W dniu śmierci Joanny Kołaczkowskiej, znanej artystki kabaretowej, opublikowała na Facebooku wzruszający wpis, w którym wspominała ich współpracę i niezwykłą życzliwość zmarłej. W swoim wpisie opisała sytuację, w której Joanna Kołaczkowska, mimo napiętego grafiku, zgodziła się pomóc w przygotowaniu audycji radiowej. Jej życzliwość, energia i wiara sprawiały, że nie było na tym świecie rzeczy niemożliwych. Dlatego tak trudno uwierzyć, że przyszła po nią śmierć, napisała Stoparczyk. Dziennikarka podkreśliła, że Joanna Kołaczkowska była uosobieniem życia, koloru, szczęścia i dobra. A dzisiaj 88 urodziny Stanisława Tyma, który z różnych powodów jest mi bliski. I właśnie na jego pogrzebie, 17 grudnia, tak pięknie pożegnała Stanisława Joasia.
Mam nadzieję, że Staszek czeka na ciebie, Joasiu, ze swoimi ukochanymi psiakami, a może gra już nawet dla ciebie powitalną melodię na niebiańskich organkach. Napisała na Facebooku 17 lipca. Wspomnienie to nabiera szczególnego znaczenia w kontekście tragicznej śmierci Katarzyny Stoparczyk, która sama była osobą pełną pasji i zaangażowania w swoją pracę. Śmierć Katarzyny Stoparczyk to ogromna strata dla polskich mediów i kultury. Jej twórczość i wyjątkowa osobowość pozostaną w pamięci wielu osób, które miały okazję zetknąć się z jej pracą. Wspomnienia o niej z pewnością będą żywe w sercach zarówno współpracowników, jak i słuchaczy oraz widzów. Rodzinie i bliskim Katarzyny Stoparczyk składamy wyrazy głębokiego współczucia.